Benz, Benz, zapraszam, Benz, tego typu. Przywalić do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie widzowie. Wow, łobaben tego typu. Wyjdziemy na inny level tego typu. Wow, tu taki bonzo sobie tu śmiga tego typu. Właśnie to jest właśnie to, widzowie, tego typu. Łobaben tego typu. Tu taki bonzo idzie sobie do przodu, nie do tyłu tego typu. Dzięki wam idę sobie tu śmiało do przodu. Widzowie tego typu. Zobaczcie, ja tu sobie śmiało walę, walę do przodu, nie do tyłu tego typu. Pamiętajcie o tym, widzowie, że ja tu sobie śmigam po całości dzięki wam tego typu.
Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że nie ma Boga, nie ma nie. Nie ma Boga, nie.
Pamiętajcie, widzowie, każdy z nas robi błędy i będzie robił błędy. Takie jest życie tego typu, ale pamiętajcie, do tej samej rzeki się nie wchodzi. Niektórzy wchodzą do tej samej rzeki, nie raz, nie dwa tego typu. I ja nauczyłem się jedno po swoim błędzie, że się nie wchodzi do tej samej rzeki. Widzowie, pamiętajcie o jednym, takie jest życie tego typu właśnie. Widzowie, pamiętajcie, każdy z nas robi jakieś błędy w życiu prywatnym, w inne rzeczy tego typu. Pamiętajcie, widzowie, takie życie, tak jesteśmy stworzeni do tego typu, ale pamiętajcie, nie wolno karmić ludzi nienawiścią tego typu, widzowie, bo później pokazujemy to publicznie wszędzie, co popadnie tego typu.
Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że nie ma Boga, nie ma nie. Nie ma Boga, nie.
Łobaben tego typu. Widzowie, pamiętajcie, takie rzeczy to się rozmawia z ludźmi, z widzami, jak się mówi tego typu, a nie ukrywać i kłamać inne rzeczy. Widzowie, pamiętajcie o jednym, przez to wszystko się robią wojny, różne rozterki rodzinne i jakieś tam tego typu, wow, tego typu.
Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie.
Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że nie ma Boga, nie ma nie, nie ma Boga, nie.
Tak Bonzo 2023, wow, wow, baben, tego typu. Idźcie, tego typu, tego typu, trzeba iść. Wow, zaczynamy, widzowie, tego typu. Słuchajcie tą płytę, ta płyta jest do rymowania tego typu, do bujania się, widzowie, pamiętajcie o tym, ta płyta jest dla was stworzona, żeby było zajebiście dla was tego typu w samochodzie, na dyskotekach, na imprezach, uczycie na imieninach tego typu, właśnie sobie śmigam po całości tego typu, ja się bujam przy melodii bitowym tego typu, wy widzowie też tego typu, pamiętajcie, zobaczcie, ja tu sobie śmigam, o wow, tego typu, mam dzisiaj dobry dzień, tego typu, lecimy sobie, widzowie, tego typu, ja nie palący, ani pijący tego typu, właśnie, tu trzeba iść do przodu, taki Bonzo 2023 odrodził się na nowo tego typu, zobaczcie sobie tego typu, ja tu się śmigam, widzowie, tego typu, wow, tego typu, właśnie sobie tutaj lecę tego tym i nie wiem, co mam tu robić, tego typu mam cel do wykonania i dążę do tego celu, tego typu, nie wiem, co to będzie, dzięki wam tu rozwijam sobie tu kanał tego typu, mam nadzieję, widzowie, że będzie fajnie tego typu, właśnie, wow. Ja tu się bujam z wami, widzowie, na tym bicie tego typu, właśnie trzeba iść sobie śmiało, walić tutaj do przodu tego typu, bujamy się ile wlezie tego typu, bierzcie widzów i ludzi ze sobą i bujacie równo ze mną tego typu, bo fajna zabawa się rozkręca tego typu, pamiętajcie tego typu, ja tu sobie śmiało walę tego typu, zobaczcie, kręcę się tego typu, mimo tego, że nie mam śpiewu, tego co powinno być, tego typu głosu też nie mam, ale śmiało walę do przodu, król internetu, parkietu, taki Bonzo idzie sobie tu śmiało, tego typu, zastanawiam się, co będzie dalej, tego typu, bujamy się, widzowie, weźcie wszystkich ludzi ze sobą i bujacie się równo ze mną, tego typu, powarte świeczki, tego typu, zobaczcie, ja sobie tu śmigam, ile wlezie tego typu, ja tu nie wiem, co się dzieje, widzowie, wow, tego typu, tego typu, właśnie, widzowie, ja się zastanawiam, co będzie dalej, czyli mi tu wchodzi bit na bicie tego typu, wow, Zaczynamy, wow, wow. Co takim Bonzo zaświrował w tym roku tego typu, jest progres ile w lesie tego typu. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobało tego typu. Trzymajcie się, miłego odsłuchania nowej płyty 2023 tego typu.
Yo, yo, z tej strony Kobra 2023. Idę do przodu, a nie do tyłu. Zrobię wszystko, co z mojej mocy, ale wiadomo co i jak. Mam nadzieję, że Tigerowi się uda. Pokona wszystkich, którzy tutaj nas dokuczają. Mam nadzieję, że Tiger wygra i będzie górą, tak jak zawsze był górą. I będę wspierać Tigera do końca życia, jeżeli się uda dobrze.
Z tej strony Tiger Bonzo tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To trzeba mieć jaja tego typu, tu Kobra was zarymowała tego typu. Pamiętajcie o jednym, trzeba iść do przodu. Ja tu jadę po tej osi, Kobra też jest na bicie tego typu.
Tiger Bonzo to jest najlepszy youtuber. Ma fajną żonę Kobrunię, która zawsze będzie go wspierać. Tiger Bonzo górą, razem z Kobrą, bo oboje za to wygrywają.
I właśnie to jest to, widzowie, już trzeba myśleć główką, nie dupą, niektórzy myślą dupą i tak wychodzi tego typu. XXI wiek to jest najgorszy wiek tego typu, jak było kiedyś tego typu, nie było wojen takich jak teraz tego typu, każdy każdego zjada ile wlezie tego typu, nienawiścią kurwa to ludzie pokazują jak skurwysyn tego typu, sorry, że tak mówię, ale rzeczywistość realnie się tutaj liczą tego typu, widzowie, pamiętajcie o jednym, trzeba iść do przodu, jak się mówi widzowie, trzeba myśleć i jeszcze raz myśleć.
Idziemy do przodu, a nie do tyłu i będziemy tutaj rządzić. Nikt nas nie pokona, będziemy tutaj rządzić. Nikt nas nie pokona, idziemy do przodu, a nie do tyłu. Tiger Bonzo wygrywa, jest górą niż wy.
Wy widzowie pamiętajcie, to jest właśnie to dla was coś robimy, staramy się tego typu i trzeba tutaj szanować drugą osobę tego typu, nasz wkład pracy i to jest właśnie to, widzowie, trzeba trochę mieć pokory w sobie tego typu, mieć jajo i być twardym jak nie wiem co tego typu, właśnie to jest to.
Jesteśmy górą niż wy. Idziemy do przodu, a nie do tyłu tego typu. Ben, wiadomo co i jak. Ben tego typu. Tiger Bonzo jest górą i będzie górą niż wy. Ben, Tiger Bonzo jest górą i będzie górą i idzie do przodu, a nie do tyłu tego typu. Wiadomo co i jak. Kobra będzie mu pomagać.
Benz, ben, Benz, zapraszam widzu, wow, wow, rrr, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu, właśnie, wow, takim Bonzo was zaprasza, tego typu, wow. Łobabem tego typu. Widzowie, pamiętajcie, ja co sobie używam słów ile wlezie tego typu. Często się pytacie, dlaczego używam słowa tego typu, bo mi się to podoba, widzowie, tego typu. Właśnie i lecę sobie spokojnie na bicie tego typu. Bujam was w różne strony, na lewo, prawo, lewo, tego typu. Właśnie, widzowie, to jest to, to jest progres tego typu. Trzeba sobie tu dawać radę w życiu. XXI wiek, to wiem, widzowie, że to jest najgorsze tego typu, ale człowiek zawsze pójdzie śladem człowieka tego typu. Pamiętajcie o jednym, widzowie, trzeba iść do przodu tego typu, wow. Właśnie, tu idzie beat w moich uszach tego typu, u was też tego typu, w samochodzie tego typu. Zaczynamy sobie dalej, wow, tego typu. Idziemy dalej, tego typu, widzowie, tego typu. Wow, wow, tego typu Benz. Wow, wow, tak się robi hip-hop, tego typu. Łobabem, tego typu, właśnie. Taki Bonzo, nabicie tego typu, łobabem, tego typu. Tak się żyje hip-hopem tego typu, widzowie, pamiętajcie o jednym tego typu, ja sobie tu śmigam ile wlezie tego typu, 10 lat na YouTubie, to jest rekord tego mojego życia, tego typu na YouTubie. Mam nadzieję, będziemy dążyć do tego celu dalej, tego typu, widzowie, pamiętajcie o jednym tego typu, każdy z nas robi błędy, ja też robiłem, widzowie, błędy w życiu prywatnym i tu na YouTubie, ale poprawiłem się tego typu, to się ceni tego typu, widzowie, zawsze wiem, że każdy wie o tym, że każdy z nas robi błędy tego typu, ale takie życie, tak jest życie stworzone tego typu. Jak się mówi, widzowie, to z tej samej rzeki się nie wchodzi tego typu. Niektórzy wchodzą na winnie tego typu. Właśnie, widzowie, takie jest życie tego typu. Ja się nauczyłem jedna, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Właśnie jadę o całości tego typu. Widzicie, taki Bonzo król internetu musiał się przejechać na cienkim lodzie tego typu, żeby przekonać się na swojej skórze, że życie nie polega robienie z chuja tego typu. Właśnie, widzowie, takie życie tego typu. Właśnie łobaben tego typu. Lecimy sobie dalej tego typu. Ja się nauczyłem jednego typu, tego typu, że trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. Właśnie dzięki wam tutaj się bije tego typu. Właśnie, widzowie, pamiętajcie o jednym, wow, tego typu.
Trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. Właśnie, widzowie, pamiętajcie o jednym tego typu. I pamiętajcie o jedną szczerą odpowiedź tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Ja sobie jadę po całości tego typu. Pamiętajcie, każdy z nas robi błędy, będzie robił błędy, ale trzeba wyciągnąć jakieś z tego sprawy tego typu. Nie każdy wyciąga te sprawy od serca, niektórzy mają to w dupie. Jednym uchem puszczają, drugim dupą, mają na to wyjebane. Ja nie mam na to wyjebane. Mam rodzinę, mam dom, mam dół, mam wszystkiego tego typu. Tu jest progres tego typu. Właśnie niektórzy nie mają i nie będą mieli tego typu. Właśnie, a ja tu dążę do celu tego typu, żeby umrzeć. Benz, Benz, zapraszam na płytę 2023 tego typu, to jest mój album bonusowy tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu, właśnie, trzeba iść do przodu, widzowie, zaskrybujcie sobie tam kanały tego typu, lecimy tego typu z tematem, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu, zaczynamy, wow, tego typu, taki Bonzo 2023 jest tutaj górą tego typu, bo jego rozjebał w pizdu tego typu na disie, ja tu lecę po całości, pamiętajcie o tym, widzowie, trzeba mieć jaja, a nie być pizdą i frajerem internetowym, ja jestem górą tego typu, rozsypałem Bodiego, jak widzicie sami tego typu, Body przegrał ze mną i nie ma do mnie, ale tego typu, bo rozsypałem jego w pizdu tego typu, właśnie to jest co powiedziałem, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu, a Pal HSTV się rozsypał już dawno tego typu, uniwersum się rozsypał tego typu, ja nie mam żalu do tego typu, bo po prostu takie życie, idę do przodu, nie palę za sobą mostu, bo nie ma sensu palić za sobą mostu, a zupełnie zawsze mamy sztamy i będziemy mieli sztamy tego typu, bo jesteśmy kolegami, przyjaciółmi w realnym życiu, prywatnym tego typu, a Body jest czym tego typu, nikim tego typu. Pal HSTV jego kiedyś wypromował tego typu, a teraz już sam został jak sam na palcu tego typu. Właśnie to jest to, co widzowie powiedziałem. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu.
BBS, witam, witam. Tego typu łobaben. Tego typu, o. Łobaben tego typu.
Jak tam żyjecie tego typu? Właśnie. O! To zaproszę na mój kanał tego Bonzo Short tego typu. Wow! Ja tam film z Morkiem tego typu. Ja tam twoja ekipa tego typu. Pękasz, pękasz malutki tego typu. Boisz się wody, też się pękasz jak frajer tego typu. <laughs> Haha. Widzisz? Film z Morkiem. Ty, kogo ty masz koło siebie tego typu? Anet, pozdrawiam cię, Walczykowski, pozdrawiam cię, tego typu. No i jak tam? Tego typu? No właśnie. Film z Morkiem, pękasz jak ciota, tego typu. Pikil Sodo, pozdrawiam cię, tego typu. Łobaben, tego typu. Jakub, pozdrawiam cię, tego typu. Widzicie? To ja na TikToku mam 215 widzów, a tu 9 widzów? No kto jest frajerem tego typu? No, Kobra sobie odpoczywa, tego typu. Ja tam film z Morkiem. Kiedy tam kasę mi przelejesz, tą stówkę tego typu? Właśnie, łobabem tego typu. Kiedy wzrost widzów? Na razie nie planuję, bo nie mam czasu. Pozdrawiam, dziękuję za różyczkę i drugą różyczkę tego typu. Słuchajcie. Widzę, że film z Morkiem tak się pocofał. Inne rzeczy tego typu. I myślę, że zarobi. Na czym zarobi? Boję się wody. To jest taki frajer tego typu. <laughs> Mrozny, pozdrawiam cię tego typu. Widzisz? Film z Morkiem i cała ekipa tego typu chcieli się na mnie zarobić pieniędzy, a widzę, że chujowo wam idzie. Kneli Kawka, pozdrawiam cię tego typu. Kiedy nowa nuta? Co 2 lata tego typu.
Co tam u Kopry? W porządku. Dziękuję za różyczkę, dziękuję tego typu za prezenty, tego typu łobałem. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, a film z Morkiem idzie do tyłu, tego typu. Elo, dziś w porządku, tego typu, właśnie. Co miałaś na obiad? A to jest ważne? To co, mam się nie sprzedawać się, tylko wypowiadać się? Tego typu? Wow. A co ty miałeś na obiad z kolacją tego typu? Dziękuję, Mariusz, tego typu. No, film z Morkiem spękł. Woda się... Jak on się nazywa? Boję się wody tego typu. <laughs> Cały serwer poleci w pizdu. Benz będzie niedługo. I serwer tego typu. I film z Morkiem będzie się wściekał. Jako ciota tego typu. No. Takie mocno jak u ciebie. W porządku, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. A film z Morkiem i reszta idą do tyłu, jako frajerzy. Tego typu. Właśnie. No ale cóż, jak się mówi, chcą być frajerami, to niech będą tego typu. Dziękuję, dziękuję, Wiciu, tego typu. Dabu, pozdrawiam cię tego typu. Widzicie, więcej mam tutaj widzę na TikToku niż u was tego typu, tu na kanale tego typu. Magic, pozdrawiam cię tego typu. Zaraz przyjdę na chwilę.
Już jestem, jestem, jestem tego typu. Dziękuję uszatnych tego typu. Nikrz, pozdrawiam cię tego typu. Papito, pozdrawiam, Kacper, pozdrawiam cię tego typu. Łapabę tego typu.